Dlaczego narcyz wybrał właśnie ciebie? Bo masz coś, czego on chce. Narcyz chce cię zniszczyć, ponieważ coś mu się w tobie nie podoba. Ponieważ chce patrzeć, jak upadasz, ponosisz klęskę i mieć z tego satysfakcję. Ponieważ chce być powodem, dla którego chcesz zakończyć swoje życie. Najpierw chce, abyś dobrze wyglądała, a potem cieszy się, jak zaczynasz się źle czuć, odczuwasz niepokój, kiedy masz stany dystymiczne, depresję. Kocha to uczucie, kiedy twoje ciało, twój umysł rozpada się na milion kawałków. Narcyz chce być z tobą, bo masz pieniądze, bo masz fajny samochód, fajne mieszkanie, po prostu fajne życie. Chcą wykorzystać tę sytuację i ukraść ci wszystko. Ponieważ masz wysoki status, chcą cię zdegradować, pozbawić tego statusu i sprawić, że poczujesz się okropnie. Ponieważ ciągle z nimi rozmawiasz, dając im dużo narcystycznego zasilania, zgadzając się ze wszystkim, co mówią. Ponieważ jesteś bardzo empatyczna, ponieważ chcą cię wykorzystać seksualnie. Wszystko polega na wykorzystaniu ciebie, a następnie wyrzuceniu do kosza, kiedy skończą z tobą. I w końcu powodem, dla którego stosują hoovering, jest to, że chcą dokończyć robotę, którą zaczęli, niszcząc cię.